To jest szpon Beliara. Miecz z Gothica. Wziąłem sobie tylko ostrze, a rękojeść zrobiłem po swojemu. I bardziej wpasowywała się w realia realnego świata. No, nie inaczej to ująć. Stal jest wolframowana z tej piły, tak jak wszystko praktycznie. A to jest wojskowy bucior. Podobnych używał Wehrmacht. Nie jest to skajka, nie jest to jakieś gówno, tylko gruba bycza skóra. Zobaczymy, czy to obcięłoby nogę S S-mana. Tak, butelka, która była w środku, tak. No, nieźle. Spodziewałem się gorszego efektu. A w tego buta można jeszcze postrzelać z łuku. Albo obciąć go tyle i takie gówno będę miał.